Jaka widzowie, dzisiaj będziemy y, robić filmik chowany, więc zaczynamy. Dziadek y, y, liczy, więc y, będzie mieć kamerę. Y, albo ja będę mieć kamerę. Dobra. To dziadek liczysz do 40. Tak. Idziemy poszukać jakiegoś miejsca. Y. Ja myślę, że zachodzi się w tym pokoju. Ale nie wiem gdzie. Bo może tutaj, ale nie wiem. Odwaca. 7, 8, 9, 7, 11. 20, 21, 22, 23, 25, 26, Gdzie jest Marysia? Sprawdzamy pierwsze pomieszczenie. Tu jej nie ma. Sprawdzamy drugie pomieszczenie. Tam jest... Dobra, więc teraz dziadek przejmuje kamerę, a ja idę liczyć, więc nie. Że... Zaraz, zaraz dziadek będzie mieć kamerę, tylko. No wiecie. Y, tutaj. Y, ja, ja liczę tutaj do um, 30, a tyle dzisiaj się chować. Raz. Dwa. Trzy cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa

Ciękolwie są zawsze zdolni. E, może tu w szafie. Nie mam. E, to moja babcia. Dobra. Może tutaj. Nie ma. Sprawdzamy czy tu go nie ma. I gdzie on się podział? Długo też nie ma. Ojciec, gdzie on jest? A tu! To jest dziadek! Dobra. Teraz to tutaj dziadek liczy. Przejmuje kamerę. Mówi coś do widzów. Liczysz do dwudziestu. Głośno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Szukam. Uwaga, szukamy, gdzie to się schowała. Pewnie, prawdopodobnie podejrzewamy, że jest w szafie, tu. Ale nie ma, no to może być gdzieś pod biurkiem, może gdzieś się schowała pod biurko. Poszukamy. Raczej nie ma, chyba, chyba nie ma, albo może jest, a może nie ma. To w ogóle nie wiadomo, gdzie może być. No to idziemy tutaj, schowamy się tutaj, ale tutaj nie ma. No to musimy poszukać tutaj. No, i teraz tak myślę sobie, że może być pod biurkiem, albo nie jest pod biurkiem. Nie. No właśnie, nie wiem, gdzie może być. Szukam, szukam, i nie wiem, w dalszym ciągu tutaj nie tutaj też nie tutaj też nie u Marysi jest czysty ale czy to nie jest czasami tutaj nie o Jezu na zdrowie no właśnie, tak powiem szczerze że, że nie wiem gdzie jest ale to tak No dobra, nie wiadomo gdzie jest. Idziemy stąd sobie. Poszukamy gdzieś indziej jeszcze. Popatrzymy. Pochodzimy. No i tak. Gdzieś się schowała, a ja nie wiem gdzie, ale muszę założyć różowe okulary, to pewnie ją wtedy znajdę. Tak myślę. Gdzieś się chicholi. Śmieszek jeden. Mam różowe okulary już na oczach. Teraz to już teraz coś znajdę pewnie. Idę w tym kierunku, bo ona jest tutaj. O, dzień dobry Panie.